Kilka dni temu jeden z widzów napisał do mnie, że powinienem udać się do popularnego sklepu Action i kupić ciekawy gadżet, który pojawił się właśnie na ich sklepowych półkach, a mianowicie zamiennika klona AirTaga, który co prawda nie wygląda tak jak ten lokalizator oryginalny od Apple i też tak dobrze nie działa właśnie jak tamten, ale kosztuje ułamek tego, co trzeba zapłacić za produkt firmy z Cupertino, a mianowicie ten lokalizator domyślnie kosztował 30 zł i co ciekawe ma wsparcie dla tego oficjalnego certyfikatu Find My. W związku z tym stwierdziłem, że tak, w ramach testu, który idealnie pasuje na ten kanał, postanowiłem właśnie go kupić. Udałem się do sklepu i jakież to było moje zdziwienie, jak zobaczyłem, że obecnie obowiązuje promocja, gdzie jeszcze przez kilka dni można go nabyć jeszcze taniej, bo na poziomie 22,50. Serio, tyle właśnie trzeba zapłacić za lokalizator, który no może nie działa aż tak dobrze jak AirTag, ale kosztuje, nie wiem, 7 czy 8 razy mniej aniżeli te oryginalne urządzenie. No i przede wszystkim w porównaniu do innych chińskich szrotów, które możecie też kupić na rynku, on wspiera to, co najważniejsze, czyli właśnie ten certyfikat Find My. W związku z tym, jeśli jesteście ciekawi, jak on dokładnie działa i czy faktycznie warto kupić, chociaż tutaj już Wam zaspoileruję, że tak, powinniście to kupić, to oglądajcie do końca i wszystkiego się dowiecie. Ja tylko zaznaczę, że to nie jest żaden test sponsorowany, nie powstał ten film we współpracy ze sklepem Action. Zresztą w ogóle tutaj to nie są stricte akcesoria od sklepu Action, tylko tak naprawdę produkuje dla nich inny popularny producent Fresh'n Rebel, w związku z tym możecie go kojarzyć również z innych akcesoriów. No przede wszystkim, tak jak Wam na samym początku powiedziałem, to urządzenie ma imitować tak naprawdę AirTaga, czy ma działać jak inne popularne lokalizatory wyposażone właśnie w ten certyfikat, które kosztują generalnie trochę więcej, bo takie tańsze zaczynają się właśnie od kilkudziesięciu złotych, więc tutaj ta cena na poziomie 30 zł, nie mówiąc o tych 22,50, jest naprawdę rewelacyjna, bo w kwocie 100 zł możecie sobie kupić 4 tak naprawdę takie lokalizatory, przyczepić je do kluczy od domu, torby, whatever. Nawet jakieś zwierzątko może je nosić, gdybyście je wypuszczali gdzieś na dwór, żeby wam się nie zgubiło. Także tutaj ta cena naprawdę gra ogromną rolę, bo gdyby to urządzenie kosztowało 120 zł albo nawet stówkę, no to nie, powiedziałbym, że można je rozważyć, ale jest jeszcze 5 czy 10 innych lokalizatorów w podobnej cenie, a przy tej tak naprawdę to urządzenie staje się bezkonkurencyjne. Co prawda, jak widzicie, porównując je do oryginalnego AirTaga, ta kostka, taki jakby kwadrat, który tutaj mamy, jest zdecydowanie większy od właśnie tego domyślnego AirTaga. Natomiast czy to robi jakąś większą różnicę? Pewnie jedynie w kontekście jakiegoś etui czy uchwytu, który możecie sobie dokupić właśnie do tego akcesorium. Więcej zdecydowanie jakichś chińskich zamienników znajdziecie na oryginalnego AirTaga, aniżeli na takie urządzenie, ale z drugiej strony, czy to jest aż takie ważne? Pewnie nie, zwłaszcza że macie taki podstawowy brelok, który służy, aby od razu sobie na przykład do jakichś kluczy to przypiąć, więc nawet nie trzeba z tym kombinować, także na siłę bym się do tego absolutnie nie doczepiał. Z tego co widziałem, jest jeszcze dostępna czarna wersja kolorystyczna. Ja tutaj, jak widzicie, mam taką jasną, chociaż nie jest to stricte biały kolor. Generalnie po wyjęciu tego urządzenia z pudełka, które też ma różne symbole tutaj związane z aplikacją Znajdź, musimy jeszcze wyjąć z tej konstrukcji taką osłonkę na baterię, która powoduje, że ten lokalizator w czasie transportu, przez ten czas jak będzie leżał w sklepie, nam się po prostu nie rozładuje, bo generalnie tak, to urządzenie, tak jak wszystkie te inne lokalizatory, działa w oparciu o baterię. Natomiast tutaj, co ważne, producent na opakowaniu zaznacza, że bateria akurat w tym akcesorium ma działać około 10 miesięcy, więc trochę albo nawet dużo mniej aniżeli w samych AirTagach. Mówię trochę albo dużo mniej, bo Apple oficjalnie przyznaje, że AirTag na takiej jednej baterii wytrzyma około 12 miesięcy, natomiast w moim przypadku jest już to bliżej 24 miesięcy i dopiero teraz dostałem sygnał, że muszę po prostu wymienić tą baterię CR2032, czyli tak naprawdę po prawie 2 latach. Także tym bym się nie przejmował, bo w praktyce może się okazać, że też lekko rok na jednym naładowaniu jakby ta bateria wytrzyma i nie będziecie musieli się przez naprawdę długi czas tym interesować. I oczywiście zarówno to akcesorium, jak i oficjalny AirTag nie działa w oparciu o GPS, w związku z tym nie macie podglądu na żywo, gdzie znajduje się ten lokalizator. Jeśli jesteście w jego zasięgu, to za pomocą łączności Bluetooth możecie sobie go zlokalizować, na przykład w domu i wyzwolić dźwięk, który jest na takim średnim poziomie. Wręcz bym powiedział, że on jest porównywalny do innych takich zamienników, które są dostępne na rynku. Jeśli jesteście w domu i wyłączycie muzykę, to spokojnie usłyszycie, gdzie leżą na przykład wasze klucze, ale jeśli już będziecie gdzieś na mieście, to może być trochę z tym problem. Trzeba będzie ten słuch wytężyć i pochodzić gdzieś w okolicy, żeby faktycznie je zlokalizować, bo niestety w porównaniu właśnie do tego oficjalnego AirTaga tutaj brakuje jednej kluczowej rzeczy. Chociaż czy tutaj powinienem użyć słowa kluczowe? Ciężko stwierdzić. Dla niektórych może być to rzecz taka dodatkowa, a mianowicie, że ten chip Ultra Wideband, który jest implementowany do AirTagów, pozwala na wizualne zlokalizowanie właśnie tego lokalizatora, czyli możecie chodzić po domu i będziecie widzieć, jak daleko jesteście od niego i nie będziecie musieli się opierać tylko na słuchu, ale również będzie pokazywany ten proces przybliżania się i oddalania właśnie na waszym telefonie, czyli można to porównać do takiej gry ciepło-zimno, ale to jest tak naprawdę jedyna ta kluczowa różnica, bo ta druga rzecz to to, że nawet w tym tańszym akcesorium, właśnie w tym od firmy Fresh'n Rebel dla sklepu Action, czy jest ten lokalizator zgodny z aplikacją Znajdź, co oznacza, że po pierwsze nic dodatkowego nie musicie pobierać na swój telefon, tylko instalujecie to akcesorium po kupieniu właśnie za pomocą aplikacji Znajdź, czyli tej apki, gdzie śledzicie inne osoby, czy też inne przedmioty, które macie dodane, a z drugiej strony, co w zasadzie najważniejsze, że wszystkie inne urządzenia na świecie będą mogły nawiązywać połączenie właśnie z tym konkretnym lokalizatorem, nawet jeśli was koło niego nie będzie. To znaczy, jak pójdziecie gdzieś na miasto i wypadną wam te klucze, wy pójdziecie gdzieś dalej, będziecie już kilka kilometrów od tych kluczy, nagle się zorientujecie, że ich przy was nie ma, zobaczycie sobie ostatnią lokalizację nawiązanego połączenia, no i będziecie się chcieli tam udać. Może się tak zdarzyć, że ktoś znalazł te klucze i je wziął, wtedy nic wam po tej ostatniej lokalizacji, ale tutaj zadziała ten patent, który działa bardzo dobrze, jeśli chodzi o oficjalne AirTagi, czyli to, że z tymi wszystkimi lokalizatorami, które wspierają właśnie ten certyfikat Find My, inne urządzenia będą się łączyć, inne i-urządzenia powinienem powiedzieć, i wysyłać na bieżąco, powiedzmy tam z lekkim opóźnieniem, właśnie tą lokalizację, tak abyśmy mogli cały czas znaleźć po prostu właśnie ten lokalizator i tą rzecz, która była do niego przypięta. I jak widzicie, ja to przetestowałem w obrębie Katowic, działa to naprawdę nieźle, czasami z opóźnieniem kilku, kilkunastu minut, ale generalnie im więcej takich urządzeń będzie się pojawiać wokół tego lokalizatora, tym te położenie powinno być szybciej update'owane. Także tutaj śmiało mogę stwierdzić, że jeśli chcecie kupić kilka takich lokalizatorów, albo nawet ten jeden, to przy tej cenie nie ma co się zastanawiać. Tutaj największą robotę po prostu robi te wsparcie dla aplikacji Znajdź. Możecie kupić na AliExpress różne lokalizatory za 5, 10, 15, 50 zł i one też jakoś będą działać w oparciu o Bluetooth, a tu jednak całą robotę robi to, że mamy tą całą sieć, globalną sieć innych urządzeń, które są w stanie raportować na bieżąco położenie tego lokalizatora, czyli są w stanie tak naprawdę zapewnić Wam dostęp do informacji, gdzie ten lokalizator jest, nawet jak nie jest on po prostu koło Was. To jest najważniejsze i to jest w zasadzie klucz tych wszystkich akcesoriów. Także tak jak Wam mówię, w tej cenie naprawdę nie ma sensu się doczepiać ani do tego, że nie ma tego chipa Ultra Wideband, który pozwala na wizualne lokalizowanie tego lokalizatora, tak jak w przypadku AirTaga, ani z drugiej strony nie ma sensu doczepiać się do samej konstrukcji, czy też samej baterii. Także jeśli jesteście zainteresowani i jeśli koło Was jest blisko Action, to naprawdę zachęcam, żeby się wybrać, kupić sobie co najmniej jeden taki lokalizator, a w tej cenie promocyjnej, która jest jeszcze bodajże przez kilka dni w tych sklepach, można w cenie takiego jednego AirTaga oficjalnego kupić 5 czy nawet 6 takich akcesoriów, także naprawdę gorąco, gorąco zachęcam. Myślę, że to jest bardzo dobra okazja do tego, żeby osoby, które nie miały żadnego takiego lokalizatora, bo nie chciały wydawać na to pieniędzy, mogły go nabyć tak naprawdę w cenie dwóch kaw w jakiejś popularnej sieciówce. Także ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!